Co tu się wyprawia?
<laughs> Dzień dobry, cześć.
Cześć! Słuchajcie, kochani, poznajcie nasze wspaniałe dwie dziewczyny. Dziewczyny, przedstawcie się i powiedzcie słuchaczom, co tutaj robicie. Jaka jest ta wasza historia, bo jest niezwykła.
Cześć, Ania.
Justyna.
Justyna mnie przeprosiła, chociaż powinnam ja ją przeprosić. To niech ona opowie.
Wydaje mi się tak naprawdę, że to ty powinnaś opowiadać, ale okej. Otóż no, nie pokłóciłyśmy się, ale Ania nie miała dla mnie czasu. A tylko przez telefon, ale na spotkanie już nie miała czasu. Ponieważ ja nie lubię żyć w niezgodzie, postanowiłam któregoś dnia, słuchając radia RMF FM, że w ten sposób spróbuję Anię przeprosić. I napisałam w nocy, rano otrzymałam od was telefon. Byłam bardzo zaskoczona. Ania myślę, że jeszcze bardziej.
Aż mi włosy rosły, chociaż ich nie mam.
<laughs>
<laughs>
Ale właśnie dzięki tej sytuacji od nowa możemy rozpocząć naszą przyjaźń właściwie. Mamy tutaj możliwość ze sobą szczerze i długo rozmawiać w tak urokliwym, pięknym miejscu. I wszystko tak naprawdę dzięki Radio RMF FM.
Dobra, to teraz jeszcze proszę pomachać wszystkim.
Dziękujemy. <laughs>
Dobra.